Spaliśmy w miejscu, gdzie jest piekarnia i po prostu całą noc ktoś przychodził. A jeśli chodzi o spanie, to mamy fajnie zrobione z tyłu łóżko, mamy wszystkie fotele rozłożone, bo ogólnie mamy bagażnik mieliśmy prawie pusty, więc mogliśmy foteliki dać sobie do bagażnika, mamy fajnie porozkładane, mamy naprawdę fajne, duże łóżko, gdzie się zmieściliśmy wszyscy, więc tak. Po spotkaniu z youtuberką, która bardzo nalegała, żebyśmy zostali u nich, ale jednak zabukowaliśmy sobie hotel, taki, to jest taki jakby hotel, pensjonat z basenem na te parę dni aż do piątku, gdzie w piątek docelowo pojedziemy do naszego hotelu, gdzie wykupiliśmy całą wycieczkę sobie na 6 dni. Więc mamy takie dłuższe wakacje, będziemy się, że tak się wyrażę, bujać po dwóch hotelach. I tak, ten pierwszy hotel jest w Side, więc pozwiedzamy troszeczkę sobie Side, na tak uboczu troszeczkę, nie powiedziałabym, że w samym Side, na uboczu, więc pozwiedzamy sobie Side troszeczkę, żeby też nie siedzieć tak na tyłkach, a żeby spędzić to tak, wiecie, turystycznie i żeby pozwiedzać nowe miejsca. A już w tamtym hotelu docelowym, jak już pojedziemy, co bukowaliśmy sobie w Tui, nie ruszamy się, bo chcemy odpocząć troszeczkę i od tej podróży, od tego wszystkiego, więc nie ruszamy się poza hotel, ale już później, jak się te nasze 6 dni w hotelu skończy, to oczywiście będziemy się gdzieś tam poruszać i zwiedzać inne różne ciekawe rzeczy, miasta i tak dalej. Także ja Was teraz zabieram w podróż ze mną do tej youtuberki, także będzie wesoło, mam nadzieję, i zapraszam Was wszystkich serdecznie do oglądania tego vloga. Jeszcze Wam tak pokażę na takim fajne miejsce, bo bezpiecznie się tutaj czuliśmy. Znaczy ogólnie się czujemy bezpiecznie, ale no w niektórych miejscach po prostu wiemy, że nie można parkować i wiemy, ludzie cały czas ogłaszają, nawet przychodzą służby tam i wojskowe, i żandarma, i policja, że po prostu w tych miejscach, żeby nie parkować, bo jest bardzo dużo złodziei. I po prostu no, wiemy, gdzie nie parkować, wiemy, gdzie parkować i wiemy, gdzie można się czuć bezpiecznie, a gdzie nie można się czuć bezpiecznie. Jak wiecie, w zeszłym roku parkowaliśmy w miejscu, gdzie myśleliśmy, że będziemy bezpieczni, a facet próbował nam bagażnik otworzyć, więc to też nie było takie bezpieczne miejsce. Troszeczkę wam tak nagram. Właśnie jesteśmy tutaj w takim, tu jest cała służba właśnie wojskowa za tym. Z tego, co mi Hakan mówił. Ale tak, dobrze mówię? Tutaj? Tak.
Także wam pokazuję, gdzie jesteśmy. To jest takie, o, zobaczcie, miejsce i tu całą noc, nie dosyć, że pachniało strasznie chlebem, to całą noc tutaj przyjeżdżali kupywać chleb. Także jak widzicie, non stop jak ktoś przyjeżdża. To są meble Belona. No i to są takie fajne są te budynki, bo tutaj nie można znaleźć wysokich budynków, tak jak w Kahramanmaraş. O, tu jest market, też jak widzicie, same takie sklepiki. W Kahramanmaraş są olbrzymie, wysokie budynki i wiecie, jak to się skończyło. No niestety jest dużo do zburzenia, jest dużo, dużo się zawaliło. A tutaj są takie właśnie, o, cztero-, pięciopiętrowce, pod spodem sklepiki. Bardzo fajnie to wygląda. Tam widzę, jest jakaś góra. Zaraz przybliżymy, może uda się to fajnie. Nie wiem, czy tam jest jakaś restauracyjka, czy coś, nie mam pojęcia. Ale sympatyczne miasto i mój Hakan powiedział, że w ogóle bardzo dużo się tutaj zmieniło, bo on był tutaj 17 ponad lat temu, więc zmieniło się tutaj ponoć bardzo, bardzo dużo. Także nie poznał miasteczka, jak przyjechał. Mówi, że to kiedyś była wioska z jedną ulicą i właśnie wojskiem. <laughs> Nie wiem, jak to się nazywa profesjonalnie, tam gdzie się służbę wojskową trzeba odsłużyć. No ale wiecie, o co mi chodzi. Dobra, ja się ogarniam i my zaraz jedziemy dalej w drogę.
Güzel yerlere çek.
Tutaj jest też w Burdur takie wielkie, duże, <laughs> wielkie, olbrzymie jezioro. Także za chwilę wam pokażę, jak będzie ładniej widać. A teraz nie za bardzo, jeszcze tutaj poduszka leży. O, zobaczcie. O, jak ładnie. A jeszcze wam tak nagram. Olbrzymie jest to jezioro. Przeolbrzymie. Są pensjonaty, jakieś hoteliki, jakieś domki, jakieś pikniki. Można tutaj sobie bardzo fajnie spędzić czas, naprawdę. Olbrzymie. I się ciągnie i ciągnie. O, tu już nam się prawie kończy. Ale pięknie jest tutaj. No, jeszcze trochę i będziemy za chwilę w gościach, ale tutaj musimy przejechać przez taką wioskę Tefeni, która się nazywa. Jest bardzo ładnie tutaj. Sympatycznie tak. Fajne domki.
Zobaczymy, gdzie to nas zawiezie ta nawigacja. Jesteśmy. Kto zgadnie, gdzie i u kogo. Za chwilę zresztą zobaczycie, ale no, droga jest taka trochę nie asfaltówka, no ale to jest wioseczka już tutaj. Ale bardzo fajnie jest tutaj, podobają mi się okolice i zaraz będziemy.
Şimdi nereden gidiyoruz ben onu anlamadım.
Hirtuch? Dojeżdżamy. Z tego co widziałam, to jest zielony domek. I to jest ten domek. Igor już wyskoczył. To jest Igor. <laughs> Kto wie, czyj to syn.
Hangi o?
Burada?
Yukarı mı?
Aha.
Şu şey herhalde.
Aha.
Nereye koyayım şimdi arabayı?
Here.
Nereden çekeyim?
Ja jesteśmy i Melisa biegnie. <laughs> Jest.
Igor, masz nagrywaj, ciocie tutaj.
<laughs> Cześć!
Cześć!
Ej!
Masz nagraj, jak mi się tam ten.
Ja też nagrywam.
Cześć!
W końcu!
O rety, ciociak, miło cię widzieć!
Oj. Cześć, Melisa!
Merhaba Hakan. Memnun oldum.
Oj. Tak jeszcze przywitalnie, jak to dużo osób zgadło w ogóle, nie?
Tak, dużo osób zgadło, że się zobaczymy.
Tak. To jest Ania z kanału Turecka Oliwka.
Taki był plan. Tak, to ja, Turecka Oliwka. Tu jest Judyta z kanału <laughs> Judi Turcja.
Żeśmy się w końcu spotkały, nie?
Tak, to było od dawna planowane. To było od dawna planowane. Planów było dużo, nie? Sporo się pozmieniało.
Idę. Tak. Zaraz się nagadamy.
Na spokojnie się nagadamy.
<laughs> No. Chodź. Słucham. Halo, proszę pani, co pani tam robi? <laughs>
Ale proszę pani ustawia do nagrywania. Będziemy sobie nagrywać wspólnie.
No, no tak.
Część będzie pewnie u ciebie, część będzie pewnie u mnie.
Dokładnie.
Pewnie to jakoś podzielimy. Witam Państwa wszystkich serdecznie na kanale Judi Turcja i Turecka Oliwka. Będzie karysik.
Eli. <laughs>
<laughs> Czyli mówiąc krótko, będzie to miks.
Miks.
Jak kiedyś było pozytywna mama miksów, tak teraz jest pozytywne mamy miksów.
Tak, dokładnie. Chodź, Elif, zaraz będziesz Także moi drodzy, już wiecie, kto jest... Nie, gdzie ja jestem dzisiaj gościem, u kogo, kto mnie dzisiaj gości. Jestem u Ani. Ani z kanału Turecka Oliwka, także serdecznie Was tam też odsyłam i zapraszam. Też się pojawię u Ani na filmiku, bo będziemy właśnie zaraz nagrywać. Będziemy chodzić tutaj po wiosce i sobie nagrywać. Tak, spędzamy sobie wspólnie czas razem, zjedliśmy śniadanko. Teraz tutaj idziemy po wiosce sobie pochodzić. Ania mi pokaże, co tutaj troszeczkę się dzieje i co jest i w ogóle. I będziemy też dla Was tutaj nagrywać, także no, a upał jest niesamowity.
Nasi mężowie tam sobie rozmawiają, nie wiem, czy ich widać. Siedzą sobie tam, o, rozmawiają. Tu jestem, a tutaj jest domek teściów Ani, bardzo fajny. Ogródek jest wszystko. Tutaj bezpośrednio jest od razu meczet i no i pobudka ezanu. <laughs> Czyli nawoływania do modlitwy. Anisa, gdzie masz buty? Szybko zakładaj buciki. Także idziemy sobie po wiosce.
He? No nie, tego na razie nie trzymaj.
A tu cicho zawsze jest, nie?
Tak, na razie nie. No, na wiosce zawsze jest.
Ciszej.
Brawa. Były wybory, to wybory były tam troszkę pokażę ci w takim bibliotece.
Dobra.
Mam nadzieję, że z realizacją będzie lepiej. <laughs>
Tak. Bliżej może bym powiedziała.
Tak.
Że na następne spotkanie mamy plany bliżej, bliżej, nie tyle kilometrów.
Plany, tak.
Bo ja tu jechałam do ciebie teraz ile?
Nie tyle.
Prawie 3000.
3000, no, 3200 chyba, nie?
No tak, no i później od ciebie jedziemy na urlop, bo tak mamy cię po drodze.
Jakoś tak, bo od nas jest tyle. Na urlop.
No to zboczyliśmy trochę, że tak powiem, drugą z drogi, godzina ponad, ale no po drodze mieliśmy ogólnie.
Tak. Z drogi.
Także fajnie. Fajnie się tak spotkać.
Tak.
YouTuberki się spotkały.
Tak.
<laughs> Oj Boziu. Ludzie pomyślą, wariatki. Nagrywają się.
Ale co tam, nie?
<laughs> No.
<laughs>
Ale tutaj na przykład się tak nie wstydzę nagrywać, jak się w Polsce wstydzę.
Wyczyść go. Nie, bo tu jest mniej ludzi takich, wiesz, jakby nie zwracają na to uwagi po prostu. No to wytrzyj go, kochanie.
Tak. Nie zwracają uwagi, nie rozumieją, co się mówi.
Tak, jak mówimy w języku polskim, no czasami nie słyszą yabancı dil.
Tak, dokładnie.
<laughs> Rozumieją.
Bierzesz mi.
Tak, wypiorę.
Upadł misio.
Tak, czasami tak jest, że nie patrzą się na ciebie, ale to tak jest chwilowe, jakby to było normalne, nie?
Tak.
A w Polsce to patrzą, słuchają.
Mhm.
W ogóle ja czasami też mam tak, że idę i się stresuję.
I się wstydzę wtedy.
Ja też się stresuję, no.
Tak, co mówię.
Patrzę, nawet tygrysek z nami będzie nagrywał.
No, musisz wyprać, mama, tygryska.
<laughs> Dokładnie.
Także, no fajnie, fajnie. Zobaczymy jeszcze, co to... Były inne plany, ale no Hakan się nie dał przekonać.
Tak.
<laughs> Hakan nie dał się przekonać.
Hakan jest bardzo uparty, nie da się przekonać, ale wszystko jeszcze przed nami.
Tak.
Nie? Jakoś to będzie. Połączymy to wszystko. Najważniejsze, że mamy to za sobą. Niektórzy z Was tak naprawdę zgadli, podejrzewali, że dojdzie do takiego spotkania, więc gratulacje dla Was.
Tak. A my żeśmy nic nie mówiły o tym, nie?
Tak, ale ja też nie wspominałam w sumie na blogach ani na relacjach nigdzie, że...
Tak.
Znaczy wspomniałam tylko, że będą niespodzianki, ale no niespodzianką to mogą być różne wyjazdy, różne, wiesz, nie?
Mhm.
Z Lejlą się, Lejla pobujaj się z Kamilem. Że po prostu gdzieś tam mamy coś w planach, że niespodzianki, ale nie wspominałam, że dojdzie do takiego spotkania między mną a Judytą, nie?
Ładnie nagrywaj co to. No, dokładnie. Poszło spotkanie.
Tak.
Ciocia pompuje. <laughs> I nagrywasz też?
Nie.
<laughs>
Bo nie mam jak. Trzymam misia?
Nie mogę. Tak, takie to jest nagrywanie z dziećmi, nie?
Tak, tak.
Trochę pomarudzą, trochę ponarzekają, ale też jest gorąco, nie ma co się dziwić. Że tak, im się nudzi, no.
No i im się też trochę nudzi, nie? Dobra, bo już mnie ręka boli, chodź.
Mama, może to kop.
Od gadania. Jesteśmy teraz za nią pod meczetem, który tu jest dom teściów, ten zielony. A tu jest...
A i meczet też jest zielony.
<laughs> Meczet też jest zielony.
<laughs>
Ale jak wpisałam w ogóle nazwę tej wioski i w Google Map, od razu mi pokazało zdjęcie i było domek teściów i meczet.
Aha. Dom teścia i meczet, no.
No. Także bardzo fajnie. A co tam jest dalej? A, tam można się obmyć.
Omyć tutaj, no. Tutaj można się... W sumie wiesz, ja tutaj, znaczy nagrywałam meczet tutaj, ale kiedyś też pokazywałam meczet, na moim kanale jest taki filmik.
Ania kiedyś pokazywała meczet właśnie. Tutaj jeśli się chce wejść do meczetu i zrobić modły, że się tak wyrażę, to tu się robi abdest, obmywa się.
Ale możesz zobaczyć przez okno, jak wygląda w środku, to jest okno, możesz sobie zerknąć, jak wygląda w środku.
Tak? Elifusiu, o, to ta Lejla, uważaj, bo jest ten, mokro i ślisko.
Lejla, uwaga. Bo Lejla pomyła tutaj.
No widziałam właśnie.
Lejla robi za takiego, wiesz, <laughs>
Malutki meczet.
pomocnika.
Mama,
Nie wiem, nie widać dobrze, bo szyba brudna.
włosy.
Ale malusieńki.
Yapma.
Bo było za gorąco. Nie, nie odpalaj.
Jeju, Kamil.
Kamil yapma.
Misia, bo zaraz ty wyrżniesz.
Nie chodźcie kamera, zejdź z tego.
No, chodźcie, idziemy, bo tu mokro i ślisko.
Tak, dzieciaki lubią sobie urządzać
Bye! Ja końcówkę nagrałam. <laughs> Pa!
Ja też.
İşte var ya, bilmiyorum nasıl yapar.
My już się pożegnaliśmy z Anią i jej rodzinką, jak widzieliście. Ja nagrałam tylko taki urywek z pożegnania, Ania ma więcej materiału nagranego. I jedziemy teraz do naszego pierwszego hotelu. Czyli to jest taki pensjonat jakby. Hotel, pensjonat. Tam jest hotel, ale mówi basen, śniadanie. No i po prostu już wam mówiłam, dlaczego do niego zabukowaliśmy ten hotel. Ze względu, że musimy czekać parę dni na naszą wycieczkę, którą kupiliśmy od 12 sierpnia. Także nikomu nie chcieliśmy też siedzieć na głowie. Elif! Więc jedziemy sobie do hotelu.